Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Arm Wrestle Simulator, czyli po prostu siłowanie na rękę i słuchajcie, robię ten odcinek taki dodatkowy dzisiaj, tak po prostu, ale słuchajcie, najważniejsza rzecz jest taka, że chciałbym wam pokazać, co mamy za darmo, bo mamy nowe OP questy i ogólnie tak jak wam mówiłem, że VIPa opłaca się kupić, to ogólnie tego VIP Passa widzowie tym bardziej teraz opłaca się kupić, a to z tego względu, że mamy kolejne OP pety do zdobycia. Aktualnie jest to taki Frost Overlord, który ma 1000 razy 1000 mocy, ale ten podstawowy, więc wyobraźcie sobie, co będzie, jeżeli kilka razy zrobicie tego questa, bo jest infinite, co nie? Więc można ciągle dostawać i zrobicie sobie z tych 1000, znaczy z tego 1000 zrobicie na przykład, nie wiem, jakieś 8000, coś takiego. Nie wiem, czy tyle wyjdzie, ale w każdym razie tak rzucam teraz. Po prostu zrobicie sobie go, wiecie, tam poulepszacie, później tutaj zmutujecie na tej mapie, no to może mieć całkiem dużo, co nie? Ogólnie o to mi chodzi. Więc tutaj ja też będę chciał zmutować te, których jeszcze nie mam zmutowanych, bo w sumie czemu nie? Możemy sobie pomutować. Ten jest Rainbow, ten jest Rainbow, a tutaj mam Glowing, więc tutaj też mam te Devil Craby 50k, więc ten quest jest dla mnie słaby, no ale myślę, że dla graczy, którzy dopiero zaczynają, no to jest bardzo, bardzo dobry. Chociaż był wcześniej lepszy, bo za 45 minut grania i chyba 10 winów był peciszek 4000 i to był, o, Unicorn Hydra, ja go jeszcze mam, Winner Winner 2 ma tutaj jako ulepszonko i ogólnie ten Omega Pet miał 4000, ale wydaje mi się, że będziemy mogli zrobić tak, bo jego też mogliśmy w Big zrobić, no ale niestety go jakby tutaj nie dawali. Czekajcie, on był, to na pewno ten był? Chyba tak, bo 4000 miał. No ale idźmy zrobić Frost Overlorda, a na OP Questie macie Huge Super, Super Wyvern i ta wywerna ma 2000 i teraz tak, ja tą wywernę spróbuję sobie zdobyć kilka razy, bo i tak wbijam ciągle siłę na to, żeby przejść sobie na nową mapę do Dino Worldu. Bo ja jako jedyny z Jupiterów jestem mega do tyłu, więc słuchajcie, ja to sobie nabijam, tych jajek nawet nie otwieram, po prostu czekam na nową mapę, muszę pokonać tego Mutant Kinga, no a jak widzicie, pokażę wam nawet, Bulka pokonuje na luzie totalnym, 185 QA on potrzebuje, ogólnie winków mam 255 QA, no i te QI to dość łatwo będzie wbić, bo jak widzicie, on dodaje nam prawie, że słuchajcie, no czekajcie, ile on dokładnie daje? No tak, 1-1, no czyli bardzo dużo, po 2 QA prawie, więc tutaj te QI będzie łatwo wbić. Gorzej z Mutant Kingiem, bo ten King ma, nawet dam na auto fajcie, 567 QA, a on ma 1-2 QI, więc jeszcze sobie no nie tak dużo, brakuje mi no z 800. Znaczy 800, wiecie, tak żeby dodatkowo podbić, żeby było więcej, ale wydaje mi się, że jakbym wbił tak 1-3, 1-3, 1-4 QI, to dam radę z autoklikerem go pokonać. Coś takiego będę chciał zrobić, a wracając do naszego questa, wbijmy sobie te bitwy na bulku w sumie, jeżeli już wbijałem, to w sumie wbijmy sobie do końca, żebym miał porobione i pokażę wam, jak te peciszki się prezentują w ogóle, bo może chcecie zobaczyć, jak wyglądają, zanim wy zdobędziecie. No więc ogólnie już wam pokazuję, jak one tutaj się prezentują i będziemy mieli zrobione to wszystko. Oczywiście ja sobie później jeszcze je przerobię pewnie w big albo coś tam więcej, co nie, w jakiegoś huge'a.
Chociaż nie wiem, czy na Dino Worldzie nie będzie lepszych petów, na pewno będą lepsze, dlatego tutaj, no wiecie, to jest ta kwestia, że no ogólnie te questowe pety są bardziej dla nowych osób, dlatego tak, wiecie, wpisuję, że za darmo dla nowych osób, no bo dla free-to-play graczy, jak wbijają do gierki, no to mega coś takiego się opłaca, co nie? No wtedy jest to dla nich bardzo dobre, a ogólnie no to dla takich jak my, jak już długo gracie, no to tak średnio, bo to wam za dużo nie zmieni tak naprawdę. I no nie ma takiego parcia, co nie, żeby coś takiego zrobić. Ja sobie tutaj przerabiam to moje stare pety. Może komuś z was rozdam, jak będę na publiku, możecie zapytać, czy dam peta. Ja czasami daję, nie zawsze, ale można pytać. Warto pytać, bo zawsze, zawsze. Czasami daję, ale nie zawsze, o to chciałem powiedzieć. I teraz tak, mamy na glowing, więc słuchajcie, ja peciszki mam takie, czekajcie, wyłączę to. Ogólnie tak, glowing Holo Dragon, no tu 4800 mówiłem, bardzo spoko, 3K. No tu ogólnie jest całkiem okej, nie? No te Devil Craby najlepsze, wiadomo. No ale ogólnie tutaj mogłem też zdobyć w sumie tego ziomka, ale bardziej z eventu mam te krabiki. I słuchajcie, no musimy ten bunkier opuścić na pewno w końcu w jakimś odcinku, więc ja teraz lecę no, zrobić sobie te OP questy i później no musicie mieć właśnie VIPa na OP Questa, od razu mówię, bo wcześniej tego nie powiedziałem, a rzeczywiście ten VIP jest wymagany na drugi, na ten lepszy quest, co nie? I później na przykład możemy zrobić sobie z tego Biga, później Huge'a i myślę, że nawet taki pet tutaj z OP Questa mógłby mieć 12k, coś takiego, więc wyobraźcie sobie, że podstawowo macie 3 pety, nie macie skąd ogarnąć sobie jakichś takich 20k petów, to z takiego questa mając tylko VIPa, wygrywając bitwy z kimkolwiek, nawet z NPC-tem na pierwszej mapie, jesteście w stanie zrobić sobie ekipę po 12k powiedzmy. Znaczy ja tak strzelam, że 12, nie wiem ile one mają. Jak ma 2K i zrobimy na Big, później jeszcze na Huge'a i dodatkowo dodamy mu tutaj, może trafimy Rainbow, nie? Bo możecie sobie tutaj kurować te pety. 132 health kity, więc naprawdę dużo. Jak sobie wykurujecie, to znowu możecie tego peta dać w losowanko i macie szansę, no i lepiej mieć na Rainbow, bo Glowing to jest taki najsłabszy, Rainbow to jest już spoko, nie? W sensie naprawdę spoko. A Ghostik, no to wiadomo, to jest w ogóle najlepiej. I mam w ogóle tego Glowing Devil Craba. Czy ja będę w stanie, bo tak nie pomyślałem, wiecie? Ja sam o tym mówię, żeby to tak wbijać, ale co gdybyśmy tego krabika zrobili na curing? Tylko wydaje mi się, że wtedy stracę Voida. Nie wiem, zobaczymy. Tracę wtedy Voida, bo jak tracę, to lipa. Nie, nie tracę, no okej. Czyli możemy po prostu sobie próbować wbić na Rainbow i nawet ja będę miał lepsze pety. Także dlatego, tak jak wam mówię, no Rainbow bardziej się opłaca, no póki macie oczywiście health packi, no bo cały czas was to kosztuje takiego health packa, żeby sobie wyleczyć tego peta, więc ogólnie ja tutaj popróbuję to zrobić. No jak widzicie, niestety nie mam farta. Tu się odnawia wam na tej mapie ten health kit co jakiś czas, także to tak wygląda. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, jak to działa, to po prostu kurujcie ile się da i próbujcie Rainbow zdobyć. No i w sumie tyle. I OP Limited pety są tylko na 48 godzin, jak tutaj mamy napisane. Dobra widzowie, udało mi się zdobyć pierwszego peciszka, czyli tego Frost Overlorda. No i ogólnie teraz tak, sobie bierzemy i usuwamy wszystkie pety, które mam. Udało też mi się wbić 3 na Rainbow. No i 54k to nie jest jakiś niesamowity wynik peciszka, z tego względu, że tak naprawdę teraz pety na Dino Worldzie widziałem, że mają nawet chyba po 700k albo 800, także naprawdę Przeskok potężny, na nasz peciszek wygląda w ten sposób, taki Frost Overlordzik. Ogólnie polecam wam tego questa robić tak, że sobie wygrywacie te 15 winków i później tradujecie, nie? Czyli od razu wbijacie na drugiego questa, jak już zdobędziecie tego. Czyli wiecie, jak teraz dostanę tutaj nagrodę, to lecę grać 30 kolejnych walk i wtedy wiecie, po prostu mamy to od razu zrobione, no już tylko czekacie i sobie nabijacie tam, no robicie siłkę i tyle. Możemy tego Overlorda oczywiście na tej mapie zrobić. Nikt nam nie zabroni. Tak samo jak jest ta mapka, gdzie mamy enchant, no to tam możemy po prostu go zenchantować, wiadomo. I 1200 teraz będzie miał, także no na start wydaje mi się całkiem spoko taki peciszek, czemu nie? No wiadomo, może pomóc dla starcik. Tutaj też sezon drugi pasa mamy nowego i mamy Lucky i Season 2 Egg. Ja tych eggów nie chcę, ale tutaj mamy takie potężne lemoniadowy jakiś spirit i Starry Dragon 4,5 i 1000. I ogólnie tutaj mamy tak, że dostajemy pet equipa, więc to jest też ciekawe. No i ogólnie 400 Robux, no nie wiem, ja tego raczej nie będę brał, ale tak to wygląda, chciałem wam pokazać. Mamy tutaj za chwilkę Huge Super Wyvern, jeżeli go dostaniemy, może być, że nam się tutaj, wiecie, że nas oszukają, no ale mam zrobione wszystko, mam tutaj winki, no tak, się zrobiło. I teraz mogę wygrać 30 pojedynków i dopiero iść stać w gierce, żeby się nabijały minuty, ja już będę miał tutaj wbite, wiecie, winki, no to tak naprawdę będę stał i sobie tam walczył. No i mamy naszego Huge Super Wyvern. Chciałem wam pokazać tutaj, bo co to byłby za film, jakbym wam nie pokazał, jak to wygląda. Także taka wywerna, no i ogólnie ją możemy zrobić na Big, później na Huge'a. Także to, że one mają 2K albo 1200 na Glowing, zobaczmy, ile w ogóle będzie miała wywerna na Glowing. Pewnie wpadnie na Glowing, bo to wiecie, przeważnie wpada. No czasem Rainbow wleci. Dobra, wleciał. Dobra, Rainbow daje jej 2700, czyli te 2700 mocy. No i na Rainbow oczywiście ona się tak będzie błyszczała. No jak każdy peciszek, no po prostu błyszczy na Rainbow. I ogólnie mamy też tego Ghosta, który więcej daje, ale no tu ciężko trafić, naprawdę ciężko trafić. Ogólnie ja sobie biorę moje najlepsze pety oczywiście, biorę jeszcze, przerobię na Rainbow, bo szkoda mieć słabsze, nie wiem, po co mam je mieć w tym stylu. Tu Devil Crab bez Voida, wiadomo, Voidowe też musicie mieć, a one lecą, jak robicie sobie, w ogóle te OP questy na razie sobie zatrzymam, tak na pamiątkę. Jak robicie sobie otwieranie jajców, to wtedy Luckiego odpalacie, odpalacie sobie potki, właśnie potkę na Voida, szansę, żeby schaczować Voidowe pety i gold pety plus laka. To trzeba wtedy mieć, jak otwieracie, także openingi trzeba robić z potkami koniecznie, bo wtedy lepsze pety wam wyjdą, jak jeszcze dacie je tutaj do tej maszyny do mutacji, a dodatkowo jeszcze zrobicie je, wiecie, tam po prostu poprzerabiacie na huge, żeby one były huge'ami, a nie tylko... Wiecie, tu mamy Maxcrafta, czyli to jest huge po prostu, to nie jest big. Jak tutaj możemy zrobić biga, na przykład potrzebujemy trzech, tu tak samo no potrzebujemy, żeby biga zrobić, jeżeli dobrze rozumiem, bo to chyba można zrobić, tak? Bo powinno się móc. Ewentualnie się okaże, że nie można z tego big robić, ale no nie wiem. Wydaje mi się, że Chyba można? No bo jest tutaj napisane 0 na 3. No nie wiem, ale powinno być 1 na 3, także też to jest zastanawiające. No mówię, ja w Arma nie gram długo, no ale wygląda, jakby miało, no jakby się dało, co nie, skoro żeby w nieskończoność się zdobywać. Na start spoko pety, ja wam dziękuję za obejrzenie, takie info chciałem wrzucić, lecę sobie to przerobić i w sumie ćwiczyć dalej, bo chciałbym wbić na tą nową mapę, nie ukrywam, tym bardziej, że te dino pety mają po 800K jakieś widziałem u ludzi, także naprawdę grubo. No ja jestem kupą w takim razie, jeżeli tam są tak potężne siły, co nie? I tam na pewno przyspieszę gierkę bardzo, wystarczy, że teraz nie będę sobie rebirthów robił, tylko już do końca nabiję tą siłę, tak troszkę mozolnie, ale tego Mutant Kinga pokonam i będę miał luzik, będę mógł wyjść. No i w sumie tyle. Dzięki i siemano.